Partia świeżych czarnych jajek. A tej kury nie będziemy potrzebować. A ja będę potrzebować. Jest taka słodka. Enid, masz zbyt miękkie serce. Potrzebuję kilku czarnych jajek. Rączka pomocy. Dzięki.
Aha.
Świetny gadżet, żeby rozbić jajko i się nie pobrudzić. Idealnie. Wlewamy wszystko do miski. Kilka jajek, wsypujemy mąkę, wystarczy. Teraz dodajemy trochę czarnego, jak moja dusza węgla. Teraz mielimy go w moździerzu i wrzucamy do naszej masy. Powinno powstać niesamowite czarne ciasto. Mikser?
No.
Hmm, nie potrzebuję go. Rączka, potrzebuję twojej pomocy. Ugniataj moje ciasto. Nie chcę pobrudzić sobie rąk. Idealne. Przykrywamy folią spożywczą i dajemy mu czas na wyrośnięcie. Czekamy.
Okay.
Enid, przestań się wygłupiać, zacznij gotować. Dobra, dobra. Hmm. Mam tu swój własny słodki świat pod stołem. Zdecydowanie będę potrzebować tych małych pianek, czekoladek i koszyka żelków. Trzeba też pamiętać o tych warkoczach z marshmallow. No i oczywiście o Skittlesach. Wednesday, spójrz na moje kolorowe składniki. Co? Znalazłaś to wszystko pod stołem? Może ja też coś mam? Hmm, pusto.
Okay.
Dziwne. Enid, co zamierzasz z tym wszystkim zrobić? Ej, jeszcze nie wymyśliłam. Ojej, jak głośno! Wyłącz to! Hurra, moje ciasto jest gotowe. Teraz je porządnie rozwałkujemy. Ojej, Wednesday, przygniotłaś rączkę! Wednesday! Musi bardzo cierpieć. Przestań! Co ty mamroczysz pod nosem? Prawie rozwałkowałam ciasto. Zacznij robić swoje. Czego chcesz, co? Rączka? Pod ciastem? Znowu się wygłupiałeś i tak to się kończy. Muszę rozprostować ręce, zanim zacznę lepić brzegi mojej przerażającej pizzy. Super. Co ty na to? Wow, ja też mam pomysł.
Okay.
Rozpuszczę wszystkie żelki, jakie mam. To będzie świetna baza do mojej słodkiej pizzy. Wlewamy do foremki i robimy boki z pianek. Właśnie tak. Podstawy gotowe. Idziemy dalej. Teraz będę potrzebować czekolady. Ale co mam z nimi zrobić? Wiem! Cześć! Dam ci czekoladkę, a ty dasz mi swój popyt. Na jeden, dwa, trzy. Świetnie, dzięki! Hurra, mam popyt! Wpadłam na doskonały pomysł. Rozpuszczę moją tęczową czekoladę we wrzącej wodzie. To szybkie i łatwe. Gotowe! Czekolada jest całkowicie roztopiona. Odcinamy końcówkę i wlewamy czekoladę w odpowiednim kolorze do każdego paska popyt.
Super! Jaka pyszna czekolada. A teraz czekamy.
Hey! What?
Wpadł mi do głowy świetny pomysł. Dodatkami do mojej pizzy będą kiełbasa, bekon i sos pomidorowy. Zrobimy wszystko w moim mrocznym stylu.
Aha. Okay.
Zwykłe kiełbaski wyglądają zbyt dobrze. Nikt nie wie, że to tak naprawdę odcięte palce moich wrogów. Podobne? Enid, co o tym myślisz? O matko! Aj, czemu tak głośno? Czekolada zastygła, teraz można wyjąć czekoladowe tęczowe paski z popyt. Idealnie! Składamy pizzę. Zaczynam od rozsmarowania krwawego sosu pomidorowego na całej mojej czarnej pizzy. Jeśli uda mi się otworzyć ten okropny słoik.
Okay.
Rączka, pomożesz? Dzięki, gadżety kuchenne zawsze przydają się w walce ze złośliwymi słoikami. Wylewamy wszystko na pizzę i rozsmarowujemy. A teraz dodam troszkę mięsa. Świeże mięso mielone. Ulepię z niego kształt głowy. Podobna? No ta twarz naprawdę pasuje do mojej pizzy. Teraz muszę tylko dodać jej skórę. Świeży boczek mi w tym pomoże. Idealnie przerażające. Teraz to troszkę podpieczemy. Gotowe. Dodam jeszcze żelkowe oczy. I ostre jak brzytwa zęby. I jeszcze troszkę oczu. Oczu nigdy za wiele. Enid, już się boisz? Świetnie. Dokładnie o taką reakcję mi chodziło. To okropne, Wednesday. Jak możesz to jeść? Dobra, wracamy do mojej tęczowo-słodkiej pizzy. Rozłożyłam czekoladowe paski popyt. Teraz jedna strona jest wypełniona skittlesami, a druga mini piankami. Mmm, jaka kolorowa i ładna. Idealna, prawda?
Hey!
Dobra robota, Wednesday. Co zamierzacie dalej zrobić? Wow, dzwonicie po znajomych? Super, zorganizujmy imprezę. Wszyscy będą zachwyceni pizzą. No i jak, smakuje? Jest świetna, prawda? Spróbujmy. Czyja pizza będzie smakować lepiej? Wednesday czy Enid? Czyjej pizzy chciałbyś spróbować? Napisz w komentarzach. Całkiem smaczna. Odlot! Co za uczta! Mmm, pyszności! E, może się zamienimy? Ekstra!
Spróbuję. Wednesday, twoja pizza jest bombowa! Bardzo smaczna, mimo że ze strachem się ją je. Może też się zamienimy. Twoja pizza wygląda dziwnie. Enid, od twojej pizzy bolą mnie oczy. Ale jest naprawdę dobra. Nie mogę przestać, chcę jeść i jeść. Wszyscy są najedzeni? To może zatańczymy. Powtarzajcie za mną. Ach, jak zwykle wszystko zepsuliście. Następnym razem poćwiczcie w domu. To była świetna zabawa. Chciałabym, żebyśmy mogli spotykać się tak częściej. Dziewczyny, co robiłyście przez całą noc? Co to za koszmar w kuchni? Urządzacie imprezę i mnie nie zaprosiłyście? Posprzątajcie to szybko. Umyjcie wszystko dokładnie, żeby wszystko lśniło.
Hej!
No brawo, moje drogie. Uwaga, jedzie pociąg. Co dla mnie wieziesz? Mam nadzieję, że coś dobrego. Stać! Kontrola towaru. Pianki. Chyba mam pomysł. Weźmy trochę pianek marshmallow i jeszcze troszkę i jeszcze więcej. Teraz wszystko mieszamy, aż będzie całkowicie gładkie. Potrzebuję czegoś, czym mogę wypełnić foremki. O, Justin właśnie patrzy w gwiazdy. Mogę pożyczyć czapeczkę? Ekstra, dzięki! Okej, teraz musimy wlać do niej nasze ciasto i wycisnąć je do foremek. Kiedy wypełnimy wszystkie, to wkładamy je do zamrażarki. Gotowe! Nasze pączki marshmallow są zamrożone. Pozostało tylko wyjąć je z foremek. Wow, wyglądają pięknie. Poleję je na wierzchu syropem truskawkowym. No i co to za pączek bez kolorowej posypki? Oczywiście, że ją dodamy. Od razu wygląda lepiej. No i gotowe. Muszę to pokazać Justinowi. On to doceni. Jest i Justin. Hej, przyniosłam coś dla ciebie. Chcesz? Wow, czy to pączki? Ale z czego są zrobione? Wow, pianki marshmallow są pyszne! Zostaniesz i połowisz ze mną ryby? Co dobrego mamy w lodówce? O, lody to zawsze miłe. Szybko je otworzę. Ej, nie chcesz się otworzyć? Zaraz i tak to zrobię. No dalej! Mam pomysł. Po co mam otwierać pudełko, skoro mogę je po prostu rozciąć? Gotowe! Ozdobię. Dodam posypkę. No i pędzę do Justina. Musi powiedzieć, czy to jest dobre, czy nie. O, prawie mi się udało! Hej, Justin, wszystko w porządku? Pomogę ci. Znalazłem czapkę, którą zgubiłem rok temu. Co to jest? Pączki? Z czego są zrobione tym razem? Z lodów? Wow, to niesamowite!
Uff, i ostatni misiek. Jestem pełna. Co to? Latający koszyk przyniósł mi urządzenie do pączków? Interesujące. Spróbujmy użyć moich ulubionych żelków. Wkładamy kilka z nich do foremki i zapominamy o nich na chwilę. A kiedy będziemy czekać, można posłuchać naszej ulubionej muzyki i dać czadu. Juhu, wszyscy tańczą! O, spokojnie. A co to? O matko, płoniemy! Żeby tylko misie się nie spaliły. Wow, nie spaliły się, wręcz przeciwnie. Wyglądają bardzo apetycznie. Połóżmy je na talerzu i biegniemy do Justina. Musi ich spróbować. Kapitan Justin jest na pozycji. Nie ma żadnych wrogów, ale gdzieś tam obok są, czuję to.
Tactical nuke ready for launch.
No i mamy! Uważaj! Ojej, Britney! O nie! Przewrócę się! Uff, to było miękkie lądowanie i pączki są nienaruszone. Proszę, Justin, spróbuj. No pewnie! Wyglądają odlotowo. Mam nadzieję, że smakują tak samo. Mmm, pączki z żelków. To genialne, Britney. Smakuje jak żelki, a tylko w formie pączka. Oczywiście daję pięć gwiazdek. Przybij piątkę. Jaki mam piękny przydomowy ogród. Czy to ananas? Wyhodowałam ananasa. Muszę natychmiast coś z nim zrobić. Już mam pomysł. Uwaga na moje mocne ręce! Przełamię, przetnę wszystko. Nawet ananasa. To dla mnie bułka z masłem. Układamy krążki na talerzu. Idealnie. Ale co robić dalej? Właśnie, do polewy wykorzystam płynną czekoladę. Zamierzam użyć czajnika, aby jak najszybciej ją rozpuścić. Trzeba tylko włożyć czekoladę do wrzątku. No i proszę, gotowe. To najszybszy sposób. Teraz moja czekoladowa gąsienica pełznie do moich ananasowych pączków. Nadszedł czas, aby nałożyć polewę czekoladową. Widzicie, jaka jest płynna? To fajny lifehack, co? Wisienką na torcie jest posypka, dużo posypki. Właśnie tak. Myślę, że tyle wystarczy. To arcydzieło. Jestem pewna, że jest pyszne, ale trzeba to dać Justinowi. Justin, jesteś bardzo zajęty, mam dla ciebie pyszny smakołyk. O, gratulacje! Co to? To nie mój pierścień, o co chodzi? A, trzeba to zjeść. W porządku.
Okay.
Mmm, jest pyszne. Nie mogę przestać.
O, co my tu mamy? Makaron? Mam pomysł. Rozłóżmy ugotowany makaron na desce i przetnijmy go w poprzek na dwie części. W ten sposób powstaną dwa małe krążki sklejonego makaronu. Teraz bierzemy dowolny okrągły kształt. Mój to pokrywka od wykałaczki. I wycinamy kółeczko w środku. Przypomina pączek, co? Oj, a co to? To Doritos! Ostre nachosy. To przerażające. Ale my niczego się nie boimy. Zamierzam zamienić nachosy w kruszonkę. Wałek do ciasta i torebka nachosów to, jak się okazuje, świetna panierka do pączka. Teraz wysypujemy te okruchy na talerz. Bierzemy wcześniej wycięte pączki, zanurzamy w jajku, mące i okruchach z nachosów. Teraz najważniejszy krok. Zanurzamy pączka w gorącym oleju. Uważajcie, bo jest naprawdę gorący. Gotowe. Jaki wspaniały i duży pączek. Justin będzie zachwycony. Lecimy. Wow, przyjacielu, zagrałeś to naprawdę dobrze. Oto smakołyk, zasłużyłeś na niego. Justin, przyniosłam ci nowego pączka, chcesz? Wow, Britney! Ostatnio rozpieszczasz mnie tymi pączkami. Czy to jest serowe? Muszę szybko spróbować. Wow, to jest takie dobre! Chcesz trochę? Owocowy autobus jest w drodze po swoich pasażerów. Ups, mały wypadek. To jabłuszko jeszcze mi się przyda. Wyciągnę moją ulubioną walizkę. Potrzebuję... O, popyt! To takie wciągające, ale nie chcę go teraz. Portfel? Może są w nim pieniądze? Pusto. Gdzie to jest? Mam! Używam tego gadżetu kuchennego do obierania jabłek i robienia dziurek w środku. Strzykawka. Nabiorę do niej nutellę. To będzie idealna polewa do moich pączków. A wy co bardziej lubicie? Syrop czekoladowy czy nutellę? Jeszcze kolorowa posypka? No i gotowe. Okej, zanieśmy to Justinowi. Będzie zachwycony. Trzymam się! Mam to! Mam to! Justin, przyniosłam nowe pączki! Ups. Britney! Przecież balansowałem! Mogłaś mnie uprzedzić! Co tam masz? O, nowe pączki! Spróbuję! Mm, Nutella na wierzchu! To takie dobre! Niesamowite! Ojej, Britney, piesek zniszczył poduszkę. Możesz coś wymyślić? No pewnie! Niedawno wpadłam na świetny pomysł. Bierzemy koło z garażu i rysujemy na nim linię.
Malujemy górną część na różowo. Teraz bierzemy kolorowe farby i rysujemy posypkę. Na środku kładziemy najbardziej miękką poduszkę. Gotowe! Chodź tu, przyjacielu. Podoba ci się nowa poduszka? Britney, jesteś niesamowita, dziękuję.
Oh,
Jak tu ciemno. Aj! Tu są jakieś potwory. Co?
What?
Karaluchy?
Hey!
Wynoście się stąd! Natychmiast!
Oh!
Dałabym im popalić. Zjadły całą moją pizzę, co za pech!
Oh, man!
O, owoce! Świetnie, zaraz zrobię z nich pizzę. Maska ninja na miejscu?
Okay.
Miecze na miejscu? Zaczynamy! A ja! Pokroję arbuza w ten sposób. W porządku, spód pizzy gotowy. Teraz pokroję dodatki. Do dzieła! Raz, dwa i gotowe. Właśnie tak prawdziwy ninja robi pizzę. Świetnie! Teraz można poczęstować Justina. Justin, zobacz jaka pizza. Wow! Spróbuję. To jest takie dobre. Sama oceń. Britney to po prostu odlot. Pięć gwiazdek. Super! Co za interesujący film. Auć, trafiło mi się ziarenko. Mam pomysł. Zaraz przesypię wszystkie ziarna na patelnię. Teraz potrzebuję wyciskarki do owoców. Jest. Podstawiam pod nią patelnię i wyciskam sok z arbuza do ziarenek. Właśnie w ten sposób. Teraz stawiam to na kuchence i przykrywam pokrywką. Zaczyna pękać. Mój arbuzowy popcorn jest gotowy. Wsypuję go z powrotem do wiaderka. Hop! Muszę poczęstować Justina. Zobacz, to popcorn arbuzowy. Wow, jest naprawdę dobre. Chcę jeszcze szybko. Daję mu pięć gwiazdek. I kolejna łyżka. Co? Co to za hałas? Pianki marshmallow na ognisku, czuję się jak na kempingu. Trzeba natychmiast ugasić ogień. Justin, trzymaj się, uratuję cię przed pożarem. A, co ty robisz? Britney, jestem teraz cały w pianie. Ups. Ups. E, zaraz to naprawię. Wezmę folię i włożę ją do skórki po arbuzie. A teraz wsypię do środka węgiel i przebiję skórkę drutami.
No i domowy grill gotowy. Robię jeszcze dziurę i podpalam węgle palnikiem. O tak, temperatura jest idealna. Masz, Justin, nie smuć się. Przyniosłam ci bezpieczne ognisko. Spróbuj na nim coś upiec. Wow, idealny stopień wysmażenia. Mmm, Britney, jesteś geniuszem. Jestem taki spragniony. No w końcu. Co, pusto? I co robić? Britney, wszystko wypiłaś? Zaraz to naprawię. Odkroję górę z arbuza. Teraz potrzebuję blendera. Ojej, ale ma moc. Muszę zamienić cały miąższ w puree. To, to jest to, świetnie. Uff, teraz potrzebuję ciemnych okularów. Słomka i odpowiednie oświetlenie. O tak, jestem w kurorcie. Co się dzieje? Co? Co to ma być? Pożycz mi to, wywiercę otwory. Mogę włożyć tu jeszcze kilka słomek.
Awesome!
Co? To dostawa coli? Mogę wziąć butelkę? Dobra, Justin, spadaj. Wlewam kolę do mojego koktajlu i przykrywam go pokrywką. Gotowe! Nie możesz się doczekać? Ustawmy to szybko. A teraz spróbujmy. Mmm. Pyszne, co? Ekstra. Mmm, uwielbiam żelki. Ja też chcę trochę. Zjadłaś wszystko? Znowu? Nie martw się, mam pomysł. Będę potrzebować arbuza i monety. Teraz przetnę arbuza monetą. Właśnie tak. Ostrożnie. A teraz potężny cios. A ja! Gotowe! Teraz trzeba zamienić miąższ w sok. To jest to. Dodam żelatynę, wodę i rozmieszam. Poczekam, aż zastygnie. Super! Położę go na desce i pokroję. To wszystko. Teraz przeniosę to na talerz. Pięknie. Mam nadzieję, że Justinowi się spodoba. Ej, parodiujesz mnie? Lepiej spróbuj tego. Wow, to wygląda jak oczy. Spróbujmy. Mmm, smakuje trochę dziwnie. No najwyżej dwie gwiazdki.
Ej, Justin, moja kolej. Daj mi to. Dziękuję. W końcu mogę zrobić moją rzeźbę. Kilka nacięć, tutaj, jeszcze kilka kreseczek tutaj, i jeszcze tutaj. I tutaj. O tak, czas zrobić buzię z zębami. Zaraz je wytnę. Dorobię oczy. Właśnie tak. Okej. A teraz wytnę kawałek z tyłu. O tak. Wyjmę miąższ. Albo jeszcze lepiej zjem. Mmm, wspaniale. Co za pyszności. Teraz założę czepek na włosy i mogę założyć maskę. Ha, jestem minionkiem. Widziałaś to? Super, co? Pytaj za broń. Zaczynamy!
Come on!
A oto i karaluchy. Módlcie się, robale! Wynocha z naszej kuchni! Więcej tu nie przyjdą! Udało nam się! Przybij piątkę.